Witam, widzowie. W dzisiejszym filmie postanowiłem zostać sportowcem. Ogólnie nieprofesjonalnym ani nic, ale zapraszam do oglądania. <laughs> Nie wiem, co to jest za <laughs> stawka. Więc standardową grą, którą można się posugerować, są gry FPS. I do tego wybrałem platformę gier Roblox. Tak śmiesznie by to nie zabrzmiało, e-sportowiec w Robloxie, ale zobaczcie, jak mi poszło. Dobrze, więc jesteśmy w pierwszej tego typu grze. Weźmy jakąś pyk. Tak wyglądam, ale mam dowalony drip. O, ja sobie dam to. I deploy i lecimy, dobra. Czy ta gra się nadaje? Nie wiem. Muszę sobie włączyć dźwięki. No i dobra. No nie, obiję ich. Ja muszę trafiać. Głowę. To są chyba same laserowe bronie. Tylko że dawno w tą grę nie grałem. Będzie problem. No właśnie. No jak mam na takim małym DPI grać, to się na pewno nie uda. Dobra. Dobra. Nie, no on dostał tyle. Dobra, dostał. Nie, dobra, to nie ma sensu. Następną grą miało być Weaponry, ale coś mi nie działało, więc przejdziemy od razu do następnej kategorii gier, czyli gry wyścigowe. Tutaj pod lupę weźmiemy sobie grę na Robloxie i inną grę.
Dobra, jestem już w Roblox Rally Racing, co było można było zauważyć, że będę grał w tą grę prawdopodobnie kiedyś na filmie o największym oszuście. O oszuście, Jezu złodzieju. Ja nie umiem mówić. Weźmy sobie auto moje z Game Passa. Spróbujmy pojeździć. Tu się ciężko jeździ, ale spróbujemy. VMAX robimy. Ło! Jest pierwsza kamera, jest! Ło. No to jest gra, w której nie wiem, jaki cel mogę sobie wyznaczmy sobie cel 140, 135 mph. Chyba że to będzie za łatwy cel. To chwilę pojeżdżę i najwyżej zrobię inny. Obecny cel to jest 135 mil na godzinę. Nie mogę się rozpędzić, bo to są takie właśnie <clears throat> zakręty. Dlatego to będzie bardzo ciężki cel. Jest! Było! To był VMAX. Udało się. Jeszcze spróbujmy sobie trochę większy VMAX zrobić. I skaczemy. Chociaż nie wiem, czy się da, ale jak się da, to zrobimy nasz VMAX, mój rekord. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. Nie mogę się tu rozpędzić przez to, że to są wyścigi rally. Bo jakby to były jakieś uliczne czy coś, to już łatwiej, ale jako że to są rally, to... Rally, rally. 130, 140 chyba było. Zobaczę na nagraniu. No dobra, jest dobrze. A teraz zagramy jeszcze w jedną grę, w której pokładam duże nadzieje. A w sumie zaraz zobaczycie, jaka gra. I stwierdziłem, że z gry Rally Racing, żeby nie było mi tak łatwo, przejdziemy właśnie już do następnej gry, czyli Forza Horizon 4. Zapraszam.
Yes, she went to tripping. Oh, DD, oh, what it is? Oh, DD, what it is?
Tak, to Forza Horizon 4, gierka, którą niedawno nabyłem. I byście pomyśleli, żebym to jakąś senną McLarenem jeździł, czy Porszakiem moim, co wam zaraz pokażę. Ale zrobimy coś innego, coś niecodziennego. Gra się odpala. Zaraz sobie wam wytłumaczę, o co będzie chodzić. Jest już załadowana. I tu stoi mój Porszak. Warsztat. Moje samochody, który jedzie... No ma takie statystyki. Ale ja nie będę jeździł jakimś Porsche, bo po co mi Porsche? Porsche. Zrobimy VMAXa Jeepa. Albo też to. Jeżeli zrobimy VMAXa tym vanem, to mogę się uważać za e-sportowca w tą grę. Zobaczmy, ile on jedzie. Ulepszenia i tuning, tuning. 200 na godzinę prawie. 198. Więc to w ogóle nie jest tuningowany. Jedziemy sobie na spocik. O tu. I spróbujemy zrobić VMAXa. O, tak fajnie w środku wygląda. Że on się... Będzie ciężko się nim rozpędzić. Dobra, lecimy. Tutaj robię tego VMAXa śmiesznego. Lecimy. Szybciej. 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 Jedź. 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 On jest jakiś za wolny.
Dobra, lecimy, lecimy. Proszę. Jedź. Tyle, ile proszę. Dobra, to już będziemy na spociku i nie będzie takich problemów. A, nie będziemy tak jechać jak lamusy. Lecimy sobie przez rondo. Dobra, i lecimy. Od 130. Jest! VMAX! Co jest? Czemu to tak leci? Ej, czemu to tak <laughs> leci? Czy to jest maksymalna prędkość, jaką mogę osiągnąć ten van? Tak. Nawet jak w dół pojadę, to się nie zmienia. Zrobiliśmy VMAXa jakimś vanem. O, i teraz mogę zrobić coś takiego. Więc ja... A nie mogę tak zrobić. O. Co? Generalnie to ja już się będę z wami żegnał. O, na trybie drona się pożegnam. Ja już się będę z wami żegnał. Było fajnie. Można powiedzieć, że zostałem e-sportowcem. No i co? To tyle.